Witam cię serdecznie, bohaterze, ja jestem Yoshi, a przed tobą kilka porad propos tego, jak poprawić swojego aima. Podkreślam, że sam nie jestem prograczem, a przedstawię wam jedynie kilka kroków, jak stać się lepszym graczem, ale oczywiście to, czy rzeczywiście się nieco podszkolicie w strzelaniu, zależy tylko i wyłącznie od was. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subka oraz komentarza, jeśli materiał ci się spodoba. No i cóż, zaczynamy. Krok pierwszy. Czułość myszki. Tutaj akurat jest kwestia gustu oraz własnej wygody. Musicie bawić się w zmianę czułości i dostosować ją po prostu do siebie. Lecz pamiętajcie, by ustawić ją na tyle dobrze, by obrót o trzysta sześćdziesiąt stopni postacią nie sprawiał wam dużego problemu. Krok drugi. Ustawienia celownika. W opcjach gry znajdziecie pewną magiczną opcję, taką jak ustawienie osobnego celownika dla każdej postaci. Jeśli gracie Winstonem, to nie ma to zbytnio znaczenia, ale jeśli przykładowo jesteście graczami Soldiera lub choćby Hanzo, to owy celownik ma znaczenie. Zwróćcie uwagę na to, jaką postacią gracie, bo oczywiście na postaci bez rozrzutu dobrym celownikiem jest zwykła kropka, zaś dla tych z rozrzutami celownik, który będzie się powiększał. Kolor ma być widoczny, ale nie jakiś bardzo inwazyjny. Osobiście przypadł mi do gustu czerwony. Krok trzeci. Flickshoty. Czym są? Jest to oczywiście pewien sposób strzelania. Polega on na tym, by nie celować ciągle w jeden punkt, tylko szybkim ruchem od razu namierzyć i strzelić przeciwnika. Jest to oczywiście bardzo przydatne, gdy jesteśmy w trakcie ogromnej rozróby i musimy zmieniać cele, to też wielu osobom najzwyczajniej w świecie lepiej się tak strzela. Wejdźcie na mapkę treningową, ustawcie się przodem do dwóch robocików i starajcie się robić to, co aktualnie na filmiku. Jeśli jesteście leworęczni, to róbcie zwrót od lewej, a jako że ja jestem praworęczny, to wykonuję ten ruch od właśnie prawej. Starajcie się robić to coraz szybciej, po jakimś czasie zaczniecie skakać oraz też biegać. Krok czwarty. Więcej ruchomych celów. W tym miejscu na mapie treningowej możecie potrenować strzelanie na kilku ruchomych celach. Początkowo ustawcie swój celownik na tym punkciku co ja i strzelajcie w momencie, gdy owy przeciwnik najedzie wam na niego. Po co to robić? Wielu graczy ma problem z tak zwanym pre-fire'em, czyli przedwczesnym strzelaniem, które działa w wielu gierkach, lecz właśnie w Overwatchu niestety nie na wszystkich postaciach. Gdy już będzie wychodziło wam zabijanie każdego robocika trzymając celownik w jednym miejscu, zacznijcie po prostu celować i tutaj macie dwa sposoby, albo właśnie wcześniej wspomniane flickshoty, albo tracking, do którego właśnie przechodzimy.
Krok piąty, czyli tracking. Jest to po prostu ciągłe bieganie za przeciwnikiem lub też przed nim i wcelowanie się w niego. Bardzo przydatne na postacie posiadające bronie automatyczne, czyli choćby Smugę, Zarię, Żołnierza, Sombrę oraz Wdowę z trybem karabinu maszynowego, czyli nie tej snajperki. Początkowo tylko podążajcie za celem z celownikiem na jego głowie. Potem, gdy nabierzecie pewności, zacznijcie biegać i strzelać. Jeden magazynek Smugi to jeden zabity robocik. Jeśli zostanie wam trochę amunicji, oznacza to, że ogarnęliście już sprawę. Róbcie to coraz szybciej, teleportujcie się i ćwiczcie. Krok szósty. Kontroluj rozrzut. Wiele postaci posiada rozrzut, gdy strzelamy po prostu calusim magazynkiem na raz. Przykładowo Soldier bodajże po trzech strzałach dostaje ogromnego rozrzutu ze swojego karabinu. Staraj się pestkować, nie strzelać ciągiem całego magazynku, a twój rozrzut powinien się nieco ograniczyć. Krok siódmy. Sprawdź swoje umiejętności strzelania headshotów. Stwórz grę dowolną przeciwko botom, w drużynie przeciwnej musi być Ana. Ustaw możliwość zabijania jedynie strzałami w głowę. Czemu akurat Anka w przeciwnej drużynie? Jest to postać, która najzwyczajniej w świecie nie może bić headshotów. To znaczy może, ale nie są one liczone jak właśnie owe strzały w główkę. Krok ósmy. Staraj się nie grać w inne strzelanki. Może dziwny krok, ale każda z tych gier nieco się różni, a Overwatch jest akurat tutaj dość specyficzny. Nie graj tylko i wyłącznie jedną postacią, bo gdy do niej przywykniesz, to innymi będzie ci się grało bardzo źle. Staraj się choćby raz na czas pograć czymś innym, by nie zapomnieć, jak się z owej postaci strzela. Więc no cóż, to by było na tyle w tych kilku poradach propos strzelania. Dziękuję wam za wysłuchanie, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subka oraz komentarza. Napiszcie, czy oczywiście porady się wam przydały. Zapraszam też oczywiście na stronę overwatch game kropka p l, gdzie znajdziecie newsy oraz ciekawe artykuły na temat overka. Zapraszam też na nasz fanpage oraz grupę, którą znajdziecie gdzieś tam na górze w opisie. Raz jeszcze dzięki, trzymajcie się i cześć.